Moi drodzy młodzi przyjaciele, mamy Wielką Niedzielę dzisiaj i wszystko, co po niej, jest wielkie, bo zaczynamy Wielki Tydzień, a dzisiaj liturgia Męki Pańskiej. W kościele, w całym Kościele czytamy dzisiaj opis Męki Pańskiej. Wielka Niedziela jest szóstą niedzielą Wielkiego Postu i to już jest taki niemal ostatni akord przed tym, co się wydarzy w następną niedzielę. To, co jest sensem całego naszego życia. Przypomnę, w pierwszą niedzielę byliśmy świadkami tego, że Pan Jezus był kuszony. Mieliśmy wprowadzenie do tego, że każdy z nas w życiu jest kuszony, musi podejmować wyzwania. Są sytuacje fajne, lekkie, nie wymagające większego namysłu i są sytuacje trudne. Nie trudne, bo ktoś tak mówi, tylko my je przeżywamy jako trudne i po prostu nie dajemy sobie rady z tym, co się dzieje. Pan Jezus też tak miał. Następnie mieliśmy Ewangelię o przemienieniu Pana Jezusa, czyli takie słoneczko w tym naszym wędrowaniu, że są sytuacje dobre, ale nie ostateczne. Dobre po to, żeby się nimi przez chwilę podelektować, zaczerpnąć sił i iść dalej, bo nie można się zatrzymywać na przyjemnościach i pragnąć w życiu tylko i wyłącznie przyjemności. Dalej mieliśmy spotkanie Pana Jezusa z Samarytanką. I Pan Jezus pokazał nam wtedy, że zna prawdę o nas i nie ma zamiaru nam tą prawdą wyrżnąć w twarz, żeby nas bolało. Objawi nam tą prawdę tak, abyśmy Jego pokochali, abyśmy się czuli mocni i silni.
Dalej znowu bombardowanie nas miłością przez Pana Boga i ta wiadomość. Obojętnie w jakiej sytuacji się znajdujesz, ja na Ciebie czekam i chcę, żebyś przeżywał moje życie ze mną. I wspominałem o tych gorliwych i tych jeszcze niezdecydowanych. Dla jednych i drugich czeka ten sam Bóg, obojętnie w jakiej sytuacji się znajdujemy. W ostatnią niedzielę Pan Jezus nam objawił, że to, co nam się może wydawać martwe, pogrzebane, beznadziejne, masakryczne, nie oznacza totalnego końca, bo Jezus jest Panem życia i śmierci i On jedyny ma tę moc, żeby z tego, co złe i beznadziejne, wyciągnąć coś niesamowitego i wspaniałego dla nas, abyśmy my byli umocnieni. No i skoro nauczyciel tak pięknie mówi takie wspaniałe słowa i krzepiące, to żeby wzmocnić to wszystko, co mówi, żeby to uwiarygodnić, w końcu sam bierze na siebie to, o czym mówił. Dlatego czytamy wciąż i wciąż mękę pańską. Dlaczego? Dlatego też z lektury tego fragmentu Ewangelii wciąż i wciąż z nieba na każdego czytelnika spływają niezliczone i nieskończone łaski. Za nami Koloseum. Niesamowity stadion, arena licznych zmagań, licznych walk, ale dla nas, chrześcijan, to jest zawsze przypomnienie o tym, że nasze życie wymaga ofiary, że to, co wymaga krwi i łez, nie zawsze okazuje się bezsensowne. Tu na tej arenie wieki temu chrześcijanie, dlatego że wierzyli w Pana Jezusa i nie chcieli Go zdradzić, oddawali swoje życie. I to jest wyzwanie dla nas, drodzy młodzi przyjaciele. Jezus wzywa nas do składania ofiar. Wzywa nas do tego, byśmy siebie poświęcali w imię miłości dla drugiego człowieka. Składali ofiary ze swojego egoizmu, ze swoich przywiązań, nawet tych dobrych, w imię tego, żeby brata, siostrę wyciągnąć ku dobremu, żeby miłość, pokój, dobro w świecie wzrastały.
Dobrze wiemy, że Pan Jezus był skazany na śmierć całkowicie niesłusznie i niezasłużenie. I jako gość, który parę dni wcześniej przywrócił umarłego do życia, pozwala, żeby jego bito, opluwano, obrażano i w końcu zabito. Chociaż ma moc to wszystko odwrócić. To, że mamy rację, to nie znaczy, że musimy przy niej uparcie trwać, bo może z tego po prostu nie wyniknąć żadne dobro. Drodzy młodzi przyjaciele, czasem szef może nie mieć racji, nauczyciel może nie mieć racji, rodzic, ukochany, który żyje obok mnie, sąsiad, z którym się fajnie spędza czas, mogą nie mieć racji. Ale czy za każdym razem musimy uparcie trwać przy swoim, żeby wyszło na moje, żeby zawsze udowodnić komuś swoją rację? Pan Jezus, gdyby udowodnił swoim oprawcom, że źle postępują, że to wszystko jest niesprawiedliwe, co byśmy z tego mieli? Bramy nieba zamknięte. A tak pokazał coś zupełnie innego, co jest dla nas jako ludzi nauką na całe życie, bo chyba nawet do końca ani serce, ani rozum nie są w stanie tego pojąć. To jest coś, w czym przebywamy, rozważamy i za każdym razem nas to tak ładuje do tego, żeby być dobrym człowiekiem, kochającym tego drugiego, który jest obok. Skoro rozpoczynamy Wielki Tydzień, wchodząc w wielkie wydarzenia dotyczące naszego zbawienia, naszego życia, niech te chwile, które w tym tygodniu będziemy przeżywać z Panem Bogiem, będą wielkie. Nie spieszmy się, bądźmy spokojni, smakujmy to, co Pan Jezus zrobił dla nas. Obfitości łask z czytania Męki Pańskiej. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.